Dziś w programie Natura się odpłaca Rząśnik, gmina o niezwykle zróżnicowanym środowisku przyrodniczym. Znajdziemy tutaj puszczę z dużymi połaciami sosnowych starodrzewi, podmokłe łąki i pastwiska, a także dolinę dużej nizinnej rzeki.
Zwiedzanie gminy zaczniemy właśnie od Doliny Narwi. Koryto rzeki jedynie w niewielkim stopniu zostało zmienione przez człowieka. Mimo to krajobraz nie jest niezmienny. Cały czas rzeźbi go sama natura. Z jednej strony rzeka podmywa skarpy, by bliżej przeciwległego brzegu odkładać piaszczyste plaże. Piaszczyste odsypiska zamieszkują sieweczki i piskliwce. Skarpy są domem dla zimorodków i jaskółek brzegówek. Najwięcej gatunków można zobaczyć w czasie wiosennych i jesiennych przelotów. W tym czasie dolina spełnia rolę korytarza, którym przemieszczają się tysiące ptaków.
Dolina Narwi składa się z całej mozaiki środowisk.
Środowiska zakrzaczeń nadrzecznych to są miejsca, w których bardzo chętnie osiedla się dziwonia. Dziwonia to jest taki dosyć niezwykły ptak na tle innych ptaków Polski. Już pomijam fakt, że, że samiec karminowo-czerwony jest przepiękny. Jest to ptak, który jest jednym z najpóźniej przylatujących. Dziwonie przylatują w połowie maja mniej więcej, czyli wtedy, kiedy już niektóre gatunki są po lęgach, na przykład czajki, prawda? Mhm. A przylatują tak późno, bo w sumie mają do pokonania niebagatelnie <laughs> długą drogę. O ile inne ptaki zazwyczaj zimują gdzieś w południowo-zachodniej Europie, w Afryce, to dziwonia leci na zimowiska aż do południowo-wschodniej Azji. I jest jednym z kilku gatunków zaledwie w polskiej awifaunie, które lecą zimować w tamte, w tamte rejony. Odlatują bardzo, bardzo szybko, sierpień, wrzesień, praktycznie o tej porze już ich na pewno nie ma.
Czyli leci cały ten kawał po to, żeby spędzić u nas trzy miesiące i z powrotem, tak?
Podobnie zresztą jak wilga, jak żołna, jak, jak kraska. Ale mimo wszystko chyba można powiedzieć, że tutaj jest jej dom, gdzie przystępuje do lęgów, gdzie się rozmnaża.
Następne ciekawe środowisko to kośne łąki. Późną wiosną zachwycają bogactwem kwiatów i owadów.
Jednymi z najcenniejszych dla ptaków siedlisk są nadrzeczne duże pastwiska, które zazwyczaj należą do całych wspólnot wiejskich. I o ile jeszcze przed dwoma dekadami, na przełomie lat osiemdziesiątych i dziewięćdziesiątych pastwiska te tętniły życiem i wypasało się tam po kilkadziesiąt często krów należących do wszystkich gospodarzy we wsi, to te pastwiska zarastają. Tych krów jest coraz mniej, koni prawie nie ma w ogóle. Problem z zarastaniem pastwisk odbija się również na ptakach, bo te ptaki tracą siedliska. Sieweczki nie będą biegać między drzewami, podobnie jak Dudek nie będzie żerował na terenie z wysoką roślinnością, bo on potrzebuje niskiej, rzadkiej roślinności na piaszczystym, prawda, gruncie, gdzie tam sobie szuka jedzenia wśród krowich placków. Te pastwiska, które jeszcze wciąż są wypasane, no, no jak oczywiście ten wypas powinien być nam wspierany, a w tych miejscach, kiedy one już, gdzie one już częściowo zarosły, no należałoby doprowadzić do przywrócenia tych siedlisk ptakom, odkrzaczenia i ponownego wprowadzenia wypasu.
Śródpolne kępy starych wierzb, topoli i olch dają schronienie i miejsce do założenia gniazda. Często można w nich znaleźć dziuple zasiedlone przez dzięcioły zielone, dudki czy szpaki. Przed nami starorzecze, jeszcze jedno ciekawe środowisko związane z naturalną rzeką.
Starorzecza mają to do siebie, że są już odcięte, prawda? Nie dopływa do nich zazwyczaj woda, a na pewno nie przepływa przez nie non-stop. W związku z czym nie mamy tutaj nurtu, nie mamy tutaj piaszczystych odsypisk, wysepek, brzegi są zazwyczaj zarośnięte. No i fajnie, bo jeśli to jest szuwar, na przykład szuwar pałkowy, tak jak tutaj, to bardzo chętnie w nim się zagnieździ na przykład łabędź niemy, który tutaj też jest przedmiotem ochrony. Takie miejsca też są fajne dla żurawia. Żurawie chętnie gniazdują albo na skrajach starorzeczy, albo właśnie w podmokłych lasach olchowych, które, które często również przy starorzeczach rosną.
No i tutaj na takich starorzeczach do tego jeszcze całe mnóstwo gadów, płazów i owadów, tak?
Oczywiście też wydry.
Zostawiamy Dolinę Narwi, by odwiedzić następną naturową ostoję w gminie Rząśnik. Przed nami rozległe bagno Pulwy, dziś przekształcone w kośne łąki i pastwiska.
Jak te przekształcenia wprowadzone przez człowieka wpłynęły na tutejszą przyrodę? Co ciekawego możemy zobaczyć na Pulwach?
Przyroda Pulw jest ściśle związana z tymi przekształceniami człowieka. Gospodarka łąkowo-pastwiskowa umożliwia gniazdowanie tutaj wielu gatunkom ptaków. Niektóre z nich są rzadkie w skali Europy.
Przy odrobinie szczęścia na Pulwach można zobaczyć kuliki wielkie. Kiedyś były stałym elementem krajobrazu, dziś są już skrajnie nieliczne. Nie sprzyja im mechanizacja rolnictwa i wczesne koszenie łąk. Pisklęta były w stanie uciec przed zbliżającym się kosiarzem. Wielka kosiarka to zupełnie co innego. Nielotne pisklaki są także łakomym kąskiem dla lisów. Od kilku lat przyrodnicy z Towarzystwa Bocian prowadzą projekt ochrony kulika wielkiego. Objęto nim bagno Pulwy i kilka innych ostoi gatunku. Podjęte działania dają szansę, że głos kulików nadal będzie rozbrzmiewał nad tutejszymi łąkami. Lista ptasich rzadkości, które można zobaczyć na Pulwach, nie kończy się na kulikach. Czasem tuż obok nich przechadzają się rycyki. To kolejny zagrożony gatunek. Letnim świtem na ogrodzeniach pastwisk można wypatrzyć pójćki. Słupki służą im za czatownię do polowania. Podobnie jak nad Narwią, okazji do obserwacji przybywa w czasie przelotów.
Nam udało się zobaczyć stadko kopczyków. To niewielkie sokoły. Żyją stadnie, co nie jest częste pośród ptaków drapieżnych. Ulubionymi ofiarami kopczyków są owady. Czasem zjadają też niewielkie gryzonie, płazy, gady, a nawet ptaki.
To bardzo ciekawy teren. Bójczki, rycyki, kuliki to są takie gatunki, po które miłośnicy ptaków jeżdżą czasem dziesiątki kilometrów, żeby tylko je zobaczyć.
No tak, występują one tutaj dlatego, ponieważ struktura krajobrazu im odpowiada. Bardzo często na bagnie Pulwy można właśnie spotkać wycieczki ornitologiczne zorganizowane, bądź też ornitologów, którzy przyjeżdżają popatrzeć na ptaki indywidualnie. Często mieszkańcy są właśnie ciekawi, czemu ci ludzie tutaj przyjeżdżają i ślęczą godzinami z lornetkami, przeszukując pola.
Widzicie te czajki, co tam siedzą?
Jest taka moda teraz w reklamach, że mówi się, że coś jest prawie jak, nie? To tutaj można powiedzieć, że tu na Pulwach jest prawie jak na Biebrzy, nie?
Tak, prawie jak na Biebrzy. Jeżeli jest mokry rok, tak zwany mokry rok, są duże rozlewiska, no to faktycznie możemy tutaj obserwować dosyć duże koncentracje ptaków siewkowych, gęsi. No, jeżeli rok jest troszeczkę suchszy, no to no, tych ptaków też oczywiście jest mniej. No podobnie jak na Biebrzy. Te łąki są poprzecinane dosyć dobrymi drogami i w samo serce łąk możemy spokojnie dojechać, wyjść z samochodu, wyjąć lornetkę i spokojnie popatrzeć, rozejrzeć się. I te kuliki, te rycyki, czajki w zasadzie będziemy mieli wtedy na, na wyciągnięcie ręki z szosy, z grobli.
Jeszcze jedna ostoja sieci Natura dwa tysiące w gminie Rząśnik obejmuje lasy Puszczy Białej. Zanim zagłębimy się w sosnowe bory, warto przystanąć na suchych murawach rozciągających się na ich skraju. Jeśli wytężymy wzrok, to na tle poszarzałych traw być może uda się dostrzec dwa małe szare ptaki, dla których utworzono te ostoje.
Pierwszy z nich to świergotek polny. Drugim gatunkiem jest lerka, czyli skowronek borowy. Od znacznie pospolitszego skowronka polnego lerkę można odróżnić po długich, jasnych brwiach, które z tyłu głowy zbiegają się w szpic. W locie tokowym uwagę zwraca też nienaturalnie krótki ogon. Duża część Puszczy Białej leży na terenie nadleśnictwa Wyszków. Sosnowy Bór kryje wiele uroczysk. Część z nich powstała całkiem niedawno za sprawą bobrów, wodnych inżynierów.
Pamiętam, jak byłem małym chłopcem, zaczytywałem się w książkach Fiedlera Kanada pachnąca żywicą. I dla mnie właśnie to opisywanie tych bobrzysk to było czymś takim tajemniczym, niesamowitym. Tutaj jeszcze dziesięć lat temu to nie było ani jednej rodziny bobrzej w lasach Puszczy Białej. Rok rocznie przybywa ich, są zasiedlane coraz nowe cieki. I w tej chwili mamy około czterdziestu rodzin bobrzych. Jakoś tak się dogadaliśmy z nimi, że nam nie starają się niszczyć naszej infrastruktury drogowej.
Lato było bardzo suche, to niedobrze dla lasu, ale tym bardziej dobrze, że są tu bobry, prawda?
Bo
Bo łagodzą ten efekt suszy, prawda?
właśnie o to chodzi. Wiemy, co jest woda dla życia.
To w sumie możemy powiedzieć, że miejsca takie jak to, to wkład własny bobrów do projektu małej retencji w lasach, tak?
No, w, w pewnym <laughs> sensie tak. Nie powodują takich strat u nas w lesie. Chociaż jest trochę strat w drzewostanie, ale wydaje mi się, że większa wartość jest wody, która powstała, nich drzew, które ewentualnie uległy, jakby można powiedzieć, osłabieniu. Na nich żywią się ptaki, owady, że cały czas ta przyroda jest, jakby można powiedzieć, w natarciu.
Od dawnych czasów symbioza z przyrodą stanowiła podstawę egzystencji mieszkańców Rząśnika. Powszechnie uprawianym rzemiosłem było pszczelarstwo. Fakt ten znalazł nawet odbicie w herbie gminy.
Jak pan myśli, co spowodowało, że właśnie tutaj pszczelarstwo tak się rozwinęło?
Fundamentalną sprawą dla hodowli pszczół są pożytki pszczele, a w tej sytuacji tu można powiedzieć, że jest z tego ten obszarów dość dużo, bo niedalekie tak zwane bagno pulwy, którym wszelkiego rodzaju roślinność obfitują i są również dość znaczne obszary łąk dzikich, na których to właśnie tej różnorodność roślin miododajnych występuje.
I tą czystą, dziką przyrodę czuć w smaku tutejszego miodu?
Oczywiście, oczywiście, gdyż w terenach uprzemysłowionych czy w terenach w pobliżu arterii komunikacyjnych, no jednak ten dym osiada na kielichach kwiatowych i automatycznie pszczoły to przynoszą do ula.
Utworzenie naturowych ostoi przyczyniło się do promocji okolicy. Nadnarwiańskie wsie stały się modnym miejscem wypoczynku dla mieszkańców Warszawy. Domów letniskowych wciąż przybywa, bo samochodem można tu dotrzeć w niecałą godzinę. Taki rozwój wypadków cieszy samorządowców.
Są to, że tak powiem, wymierne korzyści z tego tytułu również dla mieszkańców tu stale mieszkających, którzy dzięki temu osiedlaniu się, dzięki tym inwestycjom, które są czynione, te domki, zagospodarowanie działek, mają dzięki temu jakąś dorywczą pracę.
Dodatkowe punkty przyznawane we wnioskach o unijne fundusze pomogły także w tworzeniu nowoczesnej sieci wodociągowej i kanalizacyjnej. Ułatwiły budowę oczyszczalni ścieków. Przy gospodarstwach położonych z dala od zwartej zabudowy powstały oczyszczalnie przydomowe. Grupa, która szczególnie zyskała na naturowych ostojach, to rolnicy.
Do Natury dwa tysiące często są różne opinie różnych, że tak powiem, środowisk, różnych grup. Natomiast powiem szczerze, że w tej chwili z tytułu Natury dwa tysiące nasi rolnicy mogą powiedzieć, że mają tylko korzyści. Z tego chociażby względu, że właśnie to na Naturze dwa tysiące można prowadzić programy rolno-środowiskowe i czerpać z tego tytułu dodatkowe źródło dochodu do gospodarstwa.
Programy rolno-środowiskowe promują sposoby gospodarowania przyjazne przyrodzie. Jeden z nich służy ochronie kulików wielkich, które niedawno oglądaliśmy na Pulwach. Pakiet rekompensuje rolnikom straty, jakie ponoszą, rezygnując z intensywnej gospodarki rolnej. W praktyce wygląda to tak.
Jeśli właściciel skosi kulikową łąkę dopiero po piętnastego lipca, to uratuje pisklęta rzadkiego ptaka, ale straci cenne pokosy siana. Dzięki rekompensacie z programów rolno-środowiskowych można osiągnąć sytuację idealną. I kulik będzie cały, i rolnik nie straci.
To wychodzi na to, że ta Natura dwa tysiące nie jest taka straszna, jak zwykło się ją malować, tak?
Tak, tak. Wcześniej można było na wszystkich terenach skorzystać z tych pakietów rolno-środowiskowych, obecnie tylko na Naturze dwa tysiące i duża część rolników korzysta z tego względu, że są większe dopłaty do hektara, a ziemie tutaj na naturze są słabe, nie pozwalają na obsianie tych areałów jęczmieniem czy tam pszenicą, to są głównie łąki i dużo ludzi teraz korzysta z tych pakietów.
Programy rolno-środowiskowe dają także szansę na odtwarzanie zarastających pastwisk nad Narwią. Tam zyskać mogą sieweczki, krwawodzioby, dudki i pójćki. Jeszcze inne pakiety ułatwiają utrzymywanie bogatych florystycznie łąk. Wszystko z korzyścią dla przyrody, jednocześnie z wymiernym zyskiem dla ludzi. Kolejny przykład na to, że natura się odpłaca.